Cześć, z tej strony Kaufland na sześć, no i dzisiaj drugi odcinek zbudowałem Kaufland w Roblox Bloxburg. Mm, No dzisiaj będziemy pierwsze piętro mieć. No i jak widzicie, ostrzegałem w filmiku Shorts, y, że będą drobne zmiany, czyli tu się trochę pozmieniało, pokolorowałem jakby cały budynek, to jak pójdziemy, jest w ogóle dwadzieścia kamer już zamontowanych, więc całkiem sporo. Tu jak pójdziemy sobie, to tu widzimy, że jest pomalowane. No nie jest jeszcze całe, no bo to kosztuje też dużo dosyć, no bo pięć za jedno ten, a czasami są takie małe te, takie no małe odcinki tego, więc wchodzimy. Czekaj, czekajcie, bo muszę open, turn on i zrobimy turn off od razu, żeby nikt nam nie wszedł. Jak widzicie, też zmieniłem e, parking, no on jest czarny, nie? Tam jak widzieliście, dobra, idziemy tu. Idziemy gdzie? Czekajcie, bo <laughs> jedną ręką jest znacznie ciężej. No, a ja jeszcze zanim zaczniemy zwiedzać, to przypominam o loterii Kauflandu, która polega na tym, że idziecie do Kauflanda, macie paragon, robicie tam zakupy, macie paragon, wchodzicie na w w w kropka kaufland kropka p l, wypełniacie anonimową ankietę, później możecie wziąć udział w loterii, co miesiąc zagrania sto razy pięćdziesiąt złotych, no i raz pięćset złotych, to jest w bonach. Ona trwa albo do lipca, albo do sierpnia tego roku, już nie pamiętam, no ale co, zachęcam, na co? My już przechodzimy. Zapaliłem wszystko, co się dało, więc e, kosztować będzie mnie to dużo. Ale dobra, po pierwsze, co się zmieniło. No, jest tu toaleta, no i dałem to logo, no i wszędzie są gaśnice w całym budynku, już jest więcej. A tam dalej są lodówki, jak widzicie, na wprost. Nie. O, no i dodałem dwie pary jakby tych ruchomych schodów, tylko czekajcie, bo muszę się zaś... O, widzicie? Dałem dwie pary. No i co? Chodzimy. No to się jakby da się włączyć, tak? Tylko nie będę tego teraz włączał. No. Jesteśmy, no i tadam! Tu jest miejsce, bo tu będą jeszcze ruchome schody. No, w naszej galerii jest Kaufland, no tu macie taką tablicę informacyjną. Tu jest ochrona, ale tu zaraz pójdziemy, to jest fajne, fajne to wymyśliłam. McDonald's, Kaufland, H M, Costa Coffee, MediaMarkt, toalety, informacja, no i staff room, no czyli ochrona, bo nie było napisu security. To są sklepy, które są u nas w galerii. No i może co, zaczniemy od staff room. Wchodzimy, tu jest kamerka w tym dzwonku, nie? Zamykamy. Czekajcie, bo to nie jest takie łatwe. A tu włącznik, wyłącznik tego prądu. Close. No i tu jest nasza kuchnia, nie? No.
No i tu zrobiłem tak. Tu mamy, no tu jest takie ochrona, nie? Czyli tu komputer i kamery. Jest ich dwadzieścia, no a tu jest taka cela, czyli jakby ktoś ukradł, to do przyjazdu policji możemy tu go jakby zamknąć. Eee, no kamery jeszcze nie, bo nie chcę wam zdradzać wszystkiego, bo musicie oglądać do końca. Eee, no MediaMarkt, no to... A tu nie powiem, nie jest to najpiękniejsze, bo nie było to tak łatwe. Ale nie jest źle, wchodzimy tu, dwa tysiące, wszystko jest po dwa tysiące, tak postawiłem, że będzie najlepiej. To robi dym w ogóle, patrzcie, to jest fajne. Taki dymek. A to robi bańki. <laughs> No i tak, no i tak to wygląda, obrócę się, no i tu MediaMarkt. No i oczywiście wszystkie są tam, wszędzie są te takie kasy, jak widzicie tam. Ale one są prawdziwe za tę bloxburgową walutę. Dobra. Czekajcie. Turn off, close. Pyk. Dalej. Sobie idziemy na toaletę, jak to toalety, no. A, no jeszcze change picture mi się wybrał. No nie, dobra, czekajcie. Open. No i toalety, jak to toaleta, no każda jest identyczna. Po lewej toaleta, no. Toalety jak to toalety, no, cóż to dużo mówić. Mm. Dobra, teraz mm, a, informacja jeszcze najpierw. Informacja to takie logo zrobiłem, jak widzicie. Idziemy sobie tu, no i informacja, no. Wszędzie w większości sklepów zastosowałem zamiast komputera, zastosowałem jakby monitor, ale to jest taki telewizor, to jest tak określone w tym. No informacja jak to informacja, jakieś długopisy, takie pierdółki. McDonald's, no bardzo popularne. W większości galerii jest coś takiego. Turn on. Czekajcie, odsłonię wam to. Open. Tyn, tyn, tyn. <laughs> Na stołki, okno, stołki, więcej stołków. Yy, kosz na śmieci, dwie kasy, no bo to już jest McDonald's. Yy, zawsze mogą, ostrzegam teraz, zawsze będą zachodzić jakieś zmiany drobne, czyli nie wiem, tu może się logo pojawić McDonalda, pierdółki takie, ale zawsze się mogą pojawić. No i tu piekarnik, te, no, tam gdzie się smaży, wiadomo o co chodzi, frytkownica, grill, blat.
I lodówka. No i gaśnica i dwa kosze. Okej, czekajcie, ja tu dałem kosz? Dałem, dobra. To jest kosz, nie? Dobra. Mm. To McDonald's. Czekajcie. E. Tak. No nie. Close. E, teraz idziemy do H M. Znany sklep. Bardzo znany. Turn on. No i nie będę wam tego odsłaniać, bo to się <laughs> bardzo ciężko zamyka. Sorki, no przepchniemy się, bo to się nie da, ale teraz przepchniemy. <clears throat> Chciałbym to wyłączyć. O, dzięki. No H M, no ubrania, gaśnica, torebki, kasa, monitor. Wchodzimy. Pyk. Kamerka oczywiście tam. Jest dwadzieścia kamer na samym obiekcie, więc dobrze monitorowane wszystko. No tu takie zaplecze, jak to zaplecze. <laughs> Czekajcie, ja chcę coś sprawdzić, tak z ciekawości. Okej, jest okej, dobra, nieważne. W komentarzu możecie napisać, pamiętajcie tam da, e, pod koniec, ja, jaki sklep wam się najbardziej podobał. No z tego wszystkiego, no mi nie muszę ukrywać, Kaufland się najbardziej podobał. <laughs> Naj, naj, najbardziej się radowałem, jak to tworzyłem. Czekajcie, teraz muszę w idealnym, no nie w idealnym. Teraz, no nie, jeszcze czekajcie. Pyk, idealny. <laughs> Czekajcie, dobra. Hop, idziemy do Costa Coffee. Czekajcie, hop. Oczywiście kamerka tu nad nami jest tam. Wchodzimy. Dobra. Sorry. Na wejście, stoliki, okienko, logo. No i to dwa, dwa sześćset albo dwa czterysta kosztuje. I tu można potrawy, ja to dawałem tu chipsy różne, no kasa na tym i monitor, wiadomo. Kamera, gaśnica, zmywarka, no i to, co jest w kawiarni, a tam mopy. Oczywiste. Um, dobra, idziemy dalej. Turn on. O, dobra. Czekajcie. To nie jest takie łatwe. Hop. Nie jest idealnie.
Pyk, idealnie. Dobra. No i jeszcze siądę Wam na kamerki i zobaczycie, jak, jak to teraz wygląda po prostu, tak? Close. No. Sit. No. Zawsze z tym jest taki problem. View security cameras. Jedna, druga, to jest K M, trzecia, to jest dzwonka, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, no i dwudziesta. Jak już Wam mówiłem, posiadamy bardzo dobry monitoring. No co, ja Was z tego miejsca żegnam. Przypominam o loterii, subskrybujcie tam na dole, lajkujcie, no bo Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest duże wsparcie. No ja za dzisiaj dziękuję, no i pa!